Nazywam się Natalia, na co dzień pracuję w organizacji, która zajmuje się promowaniem biznesu, odpowiedzialnego biznesu, ale dzisiaj opowiem o czymś kompletnie innym, o czymś, co jest dla mnie odskocznią od tego, co robię na co dzień. Opowiem o turystyce społecznościowej i mam nadzieję, że Was zainspiruje, ponieważ jest to świetny sposób na spędzanie wolnego czasu i w ogóle na rozwijanie siebie i swojej wiedzy o miejscach, w których mieszkamy. Najpierw opowiem o dwóch trendach, które leżą u podstaw turystyki społecznościowej. Pierwszy dotyczy zmiany, jaka zachodzi, jeśli chodzi o nasze podejście do spędzania wolnego czasu. Coraz rzadziej interesuje nas takie sztampowe spędzanie wolnego czasu typu wakacje nad morzem. Szukamy czegoś, co będzie unikatowe, co da nam dreszczyk, co będzie emocjonalne. Drugi trend został opisany w książce, którą bardzo polecam, Collaborative Consumption, i dotyczy zmiany sposobu, w jaki konsumujemy. I jest to taki trend, w którym pomagają nam media społecznościowe i w ogóle internet. A polega na tym, że zamiast nieustannie kupować nowe rzeczy, nowe usługi, zaczynamy się nimi wymieniać, na przykład na zasadzie barteru czy w ramach swapu i dzięki temu po prostu zużywamy mniej cennych zasobów planety. I te produkty, które mamy, zaczynają być redystrybuowane pomiędzy indywidualnymi użytkownikami internetu. Przykładem takiego serwisu jest na przykład carpooling. Mój ulubiony przykład to jest serwis, który działa w Stanach Zjednoczonych, w którym ludzie mogą sobie użyczać takie narzędzia jak na przykład wiertarka. Czasami chcemy sobie wywiercić w domu dziurę, ale nie chcemy od razu kupować wiertarki, bo wiemy, że nie będziemy jej używać. No i taki serwis umożliwia wypożyczenie tego. Co to jest turystyka społecznościowa? To jest połączenie tych dwóch trendów, o których powiedziałam, czyli z jednej strony właśnie takiej zbiorowej, wspólnej konsumpcji, użyczania sobie czasu, usług albo przedmiotów i poszukiwania unikatowych doświadczeń. Turystyka społecznościowa to jest termin, przyznam wam się teraz, który jeszcze, jak sprawdzałam o 17 w Google go nie było, ale musiałam go jakoś nazwać, żeby wam o tym opowiedzieć. Idea polega na tym, że internet łączy turystów, ludzi, którzy chcą w niestandardowy sposób spędzić wolny czas oraz takich nieprofesjonalnych przewodników, czyli osoby, które mieszkają w danym miejscu i mogą o nim opowiedzieć tak naprawdę swoimi oczami. Idea polega na tym, że każdy z nas wie o swoim mieście coś, czego nie wie nikt inny. Nie chodzi już nawet o fakty historyczne. Chodzi o to, że wasze miasto to są wasze wspomnienia, wasze doświadczenia, czyli wy jesteście nośnikami najlepszego przewodnika, takiego, którego nie zastąpi nawet Lonely Planet. Przykładem takiego serwisu jest serwis Viable.com, założony przez dwie młode dziewczyny z San Francisco. On właśnie tworzy taką platformę internetową, dzięki której ludzie, którzy szukają fajnego pomysłu na wakacje i ludzie, którzy chcą opowiedzieć o swoim mieście w niestandardowy sposób, mogą się ze sobą kontaktować.
Przykładem takiej wycieczki jest na przykład oferowana przez jednego z amerykańskich artystów street art wycieczka po San Francisco, podczas której on pokazuje miasto według właśnie klucza takich najlepszych dzieł graffiti, a przy okazji dołącza do tego prowadzone przez siebie warsztaty, na których pokazuje swoją technikę. Natomiast mój ulubiony przykład to jest Vincent. Vincent jest bezdomnym z San Francisco i za $100 oferuje spędzenie z nim całego jednego dnia, podczas którego pokazuje, jak żyje, jak żyją bezdomni San Francisco. Przy okazji też opowiada w ogóle o problemach społecznych tego miasta, czyli o czymś, o czym turyści normalnie się nie dowiadują i nie mają szansy zobaczyć. Jak to działa? Przede wszystkim trzeba stworzyć sobie profil w tym serwisie, opowiedzieć trochę o sobie i przygotować ofertę takiej wycieczki, ustalić jakąś cenę, którą chcemy za to otrzymać. To może być mała, duża cena. Zaznaczyć, jaki będzie czas trwania tej wycieczki i na przykład wskazać, że jeżeli będziemy dużo chodzić, to taki turysta powinien zabrać ze sobą wygodne buty. Jak się w ogóle weryfikuje zaufanie w takim serwisie? Na początku, kiedy składamy ofertę, kontaktuje się z nami ambasador serwisu i prowadzi z nami krótką rozmowę na Skype'ie. To jest bardzo nieformalna rozmowa, raczej polega na wymianie doświadczeń. A wszyscy, którzy byli naszymi gośćmi, naszymi turystami, mogą nam wystawić opinię, czyli trochę tak jak w Allegro. Moja oferta jest dość nietypowa, ponieważ ja oferuję wycieczkę po warszawskich blokowiskach. Wydaje mi się, że one w dużo większym stopniu mówią o historii i o duchu Warszawy niż jakieś zabytki czy muzea. I trzeba też w takiej ofercie zaznaczyć, do kogo ona jest skierowana. Ja po prostu napisałam, że to jest dla wszystkich, którzy poszukają tak zwanego brutalnego piękna. Trasa wiedzie po największych i takich najbardziej spektakularnych warszawskich blokowiskach. I podczas tej wycieczki mogę opowiedzieć o historii miasta, ale też o moich własnych doświadczeniach, bo część życia spędziłam na Grochowie. Mogę opowiedzieć, jak te bloki powstawały i w ogóle różne historie, które się tam działy. To jest przykład wycieczki, którą niedawno odbyłam. Moim gościem był Sebastian, który jest Belgiem. Co ciekawe, Sebastian mieszka w Warszawie już od kilku lat, ale chciał dowiedzieć się o niej czegoś, czego jeszcze nie wiedział. I poszliśmy na wycieczkę, zaczynając od centrum. W centrum też są bloki, które są zupełnie zasłonięte przez nowoczesną architekturę, a które też mają swoją historię. Później zwiedzaliśmy Pragę, to jest Sebastian na tle tego wielkiego jamnika, tego najdłuższego bloku w Warszawie, który znajduje się na ulicy Kijowskiej naprzeciwko Dworca Wschodniego. No i łaziliśmy sobie po różnych miejscach, w miarę możliwości wchodziliśmy na przykład do różnych bloków, zaglądaliśmy w różne zakamarki. No i po tej wycieczce stwierdziliśmy, że dla nas obojga to była zupełnie nowa perspektywa. Czegoś się nauczyliśmy o mieście. Dla mnie to też była wymiana doświadczeń, bo na przykład mogłam się dowiadywać czegoś od niego, jak to wygląda w Belgii. No i przede wszystkim dobrze spędziliśmy czas, zrobiliśmy sobie fajny spacer po Warszawie i tak naprawdę o to chodzi w tych wycieczkach.
I teraz dlaczego warto to robić? Przede wszystkim dlatego, że możecie odkryć swoje miasto dla siebie i dla innych. To może być wasze hobby. Poznajecie nowych ludzi z całego świata. Możecie w ten sposób też zbierać pieniądze na jakiś cel własny albo jakiś społeczny. No i przede wszystkim możecie korzystać z tego jako turyści i spędzić jakieś kompletnie inne wakacje. I chciałabym was do tego zachęcić. Każdy może korzystać z takiego serwisu. Na pewno znacie jakieś fajne budowle w waszym mieście. Robicie coś fajnego, czym możecie się podzielić przy okazji, albo możecie po prostu pokazać prawdziwe życie miasta, takie jakiego nie opowiedzą profesjonalni przewodnicy. Moim marzeniem jest stworzenie takiego serwisu w Polsce i jeżeli ktoś miałby ochotę włączyć się w takie przedsięwzięcie, to serdecznie zapraszam. Dzięki.